Nie wiem, czy sens jest.
O, pojechał dołem, proszę, proszę.
Oczekujemy na kolejną zawodniczkę i oto ona, kolejna zawodniczka nadjeżdża z góry. Ktoż to jest?
Basia Sanocka.
Basia Sanocka. Jezu Chryste, Basiu, komentarz, komentarz. Prosimy komentarz. Komentarz, jak się jeździ? Jak się jeździ? Podbijaj, ale podbijaj, no. Jak się jeździ?
A dobrze, dobrze.
No dobrze jeździ.
Dobra, gazu, gazu!
Dobrze. Jadą dwie zawodniczki, zaraz tu będą. Jestem dobry komentator.
Zaraz się nam wyłonią.
Uwaga, cisza.
Gdzie one są? Coś tak ociągają.
Proszę Państwa, i powinny już wjechać, tam jakiś komentator pomocniczy daje znak. I oto, i oto, i oto one.
I są na wirażu, proszę państwa!
Jedzie pierwsza zawodniczka, Marzena Szwantak. Marzeno, krótki komentarz. Poprosimy, czy się spociłaś?
Spociłaś się?
Jasne!
Jak, jak traska?
Jeruna, ona się, ona się spociła.
Jak traska?
I to jedzie kolejna zawodniczka.
Normalnie tylko znowu zrobiłam ten sam błąd.
Niemożliwe, Marzenku.
Tutaj jedzie druga zawodniczka, proszę Państwa, jedzie druga zawodniczka.
Mamy Julitę? I to samo pytanie, spociłaś się?
Spociłaś się?
Bardzo?
Nalajcie się, spociła. Spociła się, proszę Państwa.
Oj, nieciekawie.
I kończymy. Dawaj teraz na mnie.
Gazu, gazu.
Kurwa, dwadzieścia, trzydzieści, czterdzieści sekund. No tam, do mety. Nie. Może zapierdalać, a nie wiem. Boże, kurwa, jakie bomby.
Mogę zatrzymać, nie? Teraz.
No, musisz wcisnąć jeszcze.
Do kogo dojechał?
To i tak, przy, ta, przy takim... No, no.
Jesteś? Ale na czasem tyle nie wpierdala, czaisz?
Nie? Będzie. Kończymy transmisję tym samym z zawodów rowerowej jazdy na orientację. Komentował Sebastian Wojtynek i...
Konrad Baran.